Dzień dobry, witajcie. Dziś Colbert, a w zasadzie bitwa na Colbercie za sterami okrętu siedzę sobie. Ja znowu mówiłem, że uzbierałem trochę bitew, więc jest jedna dziewiątka, klasycznie parę gwiazdeczek, no i reszta to dychy, mapa to Atlantyk, dominacja, ustawienie, jako że nie ma lotni i w sumie jakoś za bardzo radarów, postanowiłem zaryzykować i podpłynąć tutaj na środek i obijać ewentualnie te pancerniki, które się gdzieś tam będą tu kręcić. No i zobaczycie, że nawet się to zaczęło opłacać, bo właśnie zaczynamy pierwsze palenie, pierwsze obrażenia na Kurfürście. Cóż, jeżeli chodzi o Colberta, dla tych, którzy go nie znają, jest to okręt dostępny za punkty badawcze. Jeżeli nie wiecie, to są punkty, to odsyłam do oddzielnego materiału, można się tam dowiedzieć, jak je zdobywać, co tam, jak to działa, jak ogólnie działa agencja badawcza. Materiał jak najbardziej cały czas aktualny, chociaż ma już trochę czasu. A sam Colbert jest naprawdę ciekawym okrętem, lekki krążownik, który wymaga już co nieco poznania gry, bo na pewno zbyt dobrze się nim nie gra, jeżeli nie ogarniacie mechanik, jeżeli nie ogarniacie map, to w zasadzie są to bitwy mocno jedno, że tak powiem, jednoakcjowe, klasyczne YOLO i do portu. Colbertem trzeba już co nieco o grze wiedzieć, żeby móc wyciągnąć z niego jak najwięcej. Na dzień dobry widzicie, że niby ta walka o A idzie tutaj całkiem spoko, ciekawe losowanie, bo mamy cztery niszczyciele, z tym mamy Dywizjon Hayate oraz El Shimy, które gdzieś tam próbują na C walczyć. Ja tu mam wsparcie <laughs> Yamagiri oraz gdzieś na środku Halford udało mu się zabezpieczyć B, a gdzieś tam Yamagiri walczy o A, więc jak na razie początek taki całkiem, całkiem spokojny, tam wywalczone to B, więc punkty się tu już gdzieś powoli zbierają, nie zapowiada się tutaj żadna tragedia. Jinan sobie gdzieś tam dopłynął do tamtej wyspy i tutaj w zasadzie według mnie troszkę słabo jest to zbalansowane, bo tu krążowniki mogą robić to samo co i ja tutaj, ale tu brakuje takiej wyspy, do której można było się dopłynąć. No tutaj niby jest, ale to jednak inny ostrzał byłby tu, a inny ostrzał jest tutaj, więc to jakby fajnie jakby to gdzieś tam kiedyś wzięli pod uwagę i poprawili. No na moje szczęście w nieszczęściu pancerniki trochę trzymają się daleko. Na szczęście cały czas się świecą, więc mogę sobie je gdzieś tam powoli, powoli obijać. Jest Yamato, które mi uciekło z zasięgu, jest Wisconsin, gdzieś tutaj idzie Maine jeszcze. Maine jest w sumie fajnym, tłustym pancernikiem, na którym można zrobić naprawdę grube cyferki, więc tym bardziej Michał mi się cieszy. Minus to oczywiście tego, że nie ma spota. Szkoda, że Halford nie wykorzystuje swoich samolotów do gdzieś tam latania i spotowania, no ale wziął kapa, więc nie mam do niego zastrzeżeń, bo zrobił swoją robotę już w tej bitwie całkiem, całkiem spoko. No moi trzymają się daleko, czerwoni trzymają się daleko, czyli można powiedzieć, że taka klasyka obecnego randoma, czyli wszyscy po prostu stoją daleko i mają, że tak powiem, coś tam sobie próbują podstrzelać. Mainik jest, ładnie podpłynął nawet troszkę bliżej, więc od razu trzeba skorzystać. Tutaj szkoda, że nie mogę, tymczasowo nie można wyłączyć ognia z jednej jakby z kilku baterii, tylko trzeba walić cały czas wszystkimi, niestety, więc no tutaj obijanie tego maina. No i w końcu zaczęło też z tyłu coś tam przelatywać w niego. Tu w sumie mogłem zaryzykować i spróbować się przełączyć trochę na peki, ale gdzieś mi zależało na tym, żeby jeszcze jakieś pożary gdzieś mu tutaj dorzucać Żeby było ciekawiej, jeden pożar mu się skończył, więc może będzie szansa wrzucić kolejny. Ładnie mi tutaj wypłynął, daje się obijać, więc czemuż by nie skorzystać. No tak, w zasadzie są dwa style gry Colbertem i oba style będą pokazane w tej bitwie. Zaczęliśmy trochę nudnawo, czyli stanie za wyspą i robienie daka-daka w to, co podpłynie. Może się dla niektórych wydawać nudnawe, dla niektórych ładnie cyferki rosną, więc wcale nie jest tak nudno. Mamy jak na razie tylko 3 pożary, trochę trafień już jest, no Colbertem trzeba się czasami trochę namęczyć. A nie wspomniałem, klasycznie tam gdzieś jak będzie podsumowanie na końcu, to też pojawi się oczywiście kapitan oraz moduły, na których tutaj grałem, więc jakby ktoś się zastanawiał, jak już weźmy sobie na przykład Colberta za badawcze, to jak go zbudować, no to tutaj też uzyska tą odpowiedź. Mainik sobie ucieka, odpalił sobie zresztą swoją dopałę, czyli zmniejszenie obrażeń z pożarów, więc coś tam jakiś mój pożar na nim pracuje, ale za dużo obrażeń nie zadaje, bo zostały one zmniejszone. Ale na szczęście w międzyczasie Wisconsin oraz Kurfürst się przesunęli trochę bardziej w tą stronę, więc będzie szansa teraz poobijać ich. Także fajna wymiana pancerników, jeden przypłynie, poobijany, drugi odpłynie. Minus jest taki, że oni w ten sposób będą w stanie się całkiem długo utrzymywać na swoich HP-kach, bo będą w stanie się całkiem, całkiem szybko naprawiać. Yamato pokazało tyłeczek, więc też trzeba skorzystać. Nie chcę tutaj ryzykować, bo mógłbym sobie podsunąć się troszkę do przodu, żeby gdzieś tam na tego Kurfürsta mieć jeszcze przestrzał, ale nie chciałem ryzykować, bo nie wiem, w którym miejscu jest main i jakbym się tylko wysunął, zaczął strzelać, to bardzo możliwe, żebym nie zauważył, no i wtedy mogłoby się skończyć to nieprzyjemnie. No niestety Yamato dostaje porufy, więc braki penetracji, bo tu na HEK-ach tylko nadbudówki, jeżeli chodzi o Yamato, więc jest tam gdzieś tam jakiś pożar, gdzieś tam jakąś nadbudówkę, gdzieś tam jedna pena trochę dalej poleciała. Yamato chyba w ogóle się ugasił? Nie, coś tam jakiś pożar, jakiś pożarek gdzieś tam pracuje. No i zaczęło tu się robić trochę ciepło. Widzę, że main się odsunął, więc można zaryzykować podpłynąć to kawałek, bo na moje nieszczęście zbliża się tutaj Kurfürst. Jak wiadomo, Kurfürst ma 6-kilometrowe hydro, więc przestanę być tutaj jakoś super bezpieczny, jeżeli tylko podpłynie troszkę bliżej. No ale znowu fajnie cyferki wpadają. W miarę tutaj nad tą wyspą to czasem coś przeleci, czasem nie. O właśnie, tak jak teraz nic nie przeleciało. No i tu już się zrobiło ciepło i trzeba coś wykombinować i raczej trzeba się stąd zwijać. I w sumie tak naprawdę teraz starałem się jak najbardziej do tyłu dać, zaraz pójdzie też do pałka do prędkości, żeby się stąd zwinąć jak najszybciej. Chodziło mi o to, żeby się cofnąć jak najbardziej, żeby jak najmniej pokazać siebie wypływając za tej wyspy. A jeszcze plus taki, że Kurfürst dał w lewo, więc w sumie też nie będzie mnie jakoś tak super widział. Głównie tutaj mnie wyspa osłoni, więc dzięki temu mogę sobie w miarę bez straty HP-ków się stąd winąć. Jakiś pożytek pracuje. 150 tysięcy ustrzelane, na szczęście uciekłem z hydro. Gdzieś tam sobie Yamato strzeliło. Nie pamiętam szczerze powiedziawszy, czy ono trafi, czy nie, a to się zaraz dowiemy. Leci salwa nie trafiona, na szczęście tylko z jednej wieży Więc jakoś tam się udało wywinąć spod tej wyspy, no bo teraz byłbym cały czas świecony i w miejscu, w którym stałem, to najprawdopodobniej by mi gdzieś tam to Yamato cały czas było w stanie wrzucać i pewnie by mnie wyjęło za tej wyspy, więc to był moment, w którym się trzeba było wycofać. Main się świeci, tu gdzieś Sycylia trochę dymu puściła, więc postanowiłem wykorzystać to, że najprawdopodobniej nie będę się świecił, więc właśnie leci gruz w stronę maina, może jakiś pożarek, może coś, może tak, zapraszamy, dopiero 6 pożarów, więc jak najbardziej byłyby one na miejscu, bardzo bym się ucieszył. No teraz główny problem to jest ten Kurfürst, gdzieś on się tam wymienia oczywiście z naszym Kurfurstem, który jak polecam zwrócić uwagę, że nasz Kurfürst ma sporo więcej hapeków niż czerwony Kurfürst i obserwować sytuację, że tak powiem. Niestety sytuacja na flance prawej trochę się zepsuła, można powiedzieć, że nawet mocno się zepsuła. Nasz Kurfürst tutaj oczywiście przegrywa, bo jak żeby inaczej. No i tam czerwoni zaczynają stronę C cisnąć, więc trzeba będzie albo zrobić coś w końcu, bo skoro pancerniki nie chcą przyjąć inicjatywy, stoją cały czas daleko, no to lekki krążownik będzie miał z tym sporo większe problemy. No ale jak ja nie zrobię, to kto to zrobi, więc trzeba będzie się odwrócić i zacząć jakoś tak znaleźć tego Kurfürsta i się go pozbyć. Trochę popełniłem błąd, odchodząc w tą stronę, tylko że myślałem, że ci tutaj zaczną cisnąć, bo chciałem początkowo tu i tu i to w sumie dopiero teraz to zrobię, tak żeby tego Kurfürsta trochę poobijać i się go pozbyć. A tak troszkę przyspałem i jak na razie sobie pływam i patrzę, jak moi giną i sobie giną. Więc postanowiłem trochę zwrócić też do siebie uwagi. Poszły pierwsze salwy w Wisconsina, gdzieś tam może Maine się zainteresuje, tak żeby odwrócić trochę uwagę właśnie tych pancerników, bo tam w zasadzie, znaczy Tashima to już jej nie ma, nie oszukujmy się, to już jest pozamiatane. Nawet fajnie, bo z pierwszej salwy jakiś pożar nawet wszedł Wisconsina, także zaczynam się tutaj kręcić. Oczywiście ładna salwa mu tu wpadła, ładnie to poleciało, także na szczęście wypłynąłem z zasięgu spotowania, więc uff, udało się zniknąć. No i teraz problem jest w postaci trąba na A i tego Kurfürsta, który tutaj gdzieś cały czas jest. Muszę tak wykombinować, żeby go obić, żeby się go pozbyć jak najszybciej, a jednocześnie nie zginąć. To jest mój kluczowy punkt, moje zadanie w tym momencie w tej bitwie, bo dopóki on tu jest, to ja mogę mieć problemy z operowaniem tutaj w tym miejscu. Fajnie, bo Wisconsin się pali, w międzyczasie zwiastun tragedii wpadł. No i na moje szczęście w nieszczęściu Kurfürst podpłynął trochę bardziej do przodu, co jak dla mnie mógłby sobie tam zostać, bo ja bym sobie w końcu do niego podpłynął na swoich zasadach, a tak muszę to trochę rozgrywać na jego zasadach, bo ja bym sobie podpłynął tak, żeby on trochę miał trochę mniejsze szanse obijania mnie, a tak jego dodatkowo oraz co nieco z głównej mi już obiło, a tak muszę się odwrócić i sobie z nim jak najszybciej poradzić, chociaż tak naprawdę on tam gdzieś na chwilę odwrócił się na Sycylię, wcale się nie dziwię, bo Sycylia jest do niego burtą, a on raczej z tych tylnych wież jakoś za bardzo do mnie nie postrzela, więc no, postarałem się jak najszybciej go po prostu pozbyć. Jest podpalacz, jest frag, w międzyczasie RK poszło, bo w sumie i tak mnie teraz nikt nie podpali. Fajnie, bo trąb w międzyczasie wykitował, tu gdzieś jakaś salwa chyba z Kurfürsta z drugiej strony, o tutaj stąd spadła, na szczęście mocno nie trafiona, bo to mogło być już ciekawie. <laughs> Mogłem mieć mocno nabite.
Nabitą adrenalinę. No i sytuacja zaczyna się właśnie robić ciekawa, bo trochę się odbiliśmy. Jednak czerwonych trochę poobijanych. Ten Kurfürst tutaj trochę za bardzo zaszarżował. Zresztą szybko spacyfikowany. Jest Jinan, który próbuje brać A. Ja tu się będę starał jakoś tam między tymi wyspami tutaj spróbować go zdekapować tak, żeby to A jednak nie było wciągnięte. Yamagiri cały czas stara się wykorzystywać swój dym oraz ustawienie tam. O, udało się zdekapować z tego, co widzę. Więc jest szansa, że uda się jeszcze ewentualnie tego Jinana gdzieś tam pozbyć. To jest kolejne zadanie do wykonania, bo to A cały czas może nam zdobywać punkty, tylko trzeba się pozbyć Jinana i w miarę tutaj tak podpłynąć, żeby nie zostać skasowanym, bo jedna dobra salwa, czy to z maina Yamato, czy to tego Wisconsiego, który gdzieś tam ucieka, to w zasadzie jest po mnie jedna dobra salwa i mógłbym mieć już mocno przekichane. Co ciekawe, Jinan nie decyduje się na strzelanie, co jest całkiem zrozumiałe, bo najprawdopodobniej Yamagiri jest na tyle blisko, że gdyby Jinan zaczął strzelać, to zostałby wykryty w dymie i byłoby tyle z tego. Jinanowi najpewniej zależało na tym, żeby jak najszybciej wziąć to A i mieć już spokój. No, ale w każdym razie muszę teraz polegać na moich pancernikach, które by wytrzymały jak najdłużej, a ja sobie spróbuję gdzieś tam tego Jinana sponiewierać, znaleźć i wyczyścić tą stronę, bo jak wiadomo, jak flanka czysta, to od razu się robi troszkę luźniej. No i właśnie na tym skończyło się poleganie na pancernikach, bo Sycylia ładnie łyknęła torpedy i już jest po niej. Na szczęście Jinan wypłynął ze swojego dymu. Pierwsza salwa poleciała, nie pamiętam, czy uda się zdekapować z tej pierwszej, czy trzeba będzie powtórzyć, ale chyba się uda z tego, co widzę. Tak jest, udało się zdekapować, ładnie 4 dekapy plus pożar, RK poszła na Jinanie. No i teraz punkt główny to pozbyć się tego Jinana cały czas, chociaż sytuacja w bitwie już jest tak, tak po prostu, no aż mi brakuje słów, znaczy no nie da się, trzeba tutaj coś zrobić, trzeba zrobić coś, w zasadzie trzeba zrobić coś, wiecie, cokolwiek, co się jeszcze da zrobić i w zasadzie no niestety pożegnać się z tą bitwą, chociaż tam Mainowi udało się pozbyć Paolo Emilio, mi się udało Jinana, co ciekawe Yoshino skasowało torpedami Kurfürsta, jednak nie do końca jeszcze, jest jeszcze co nieco szansy w tej bitwie, bo jak widać Main ma całkiem sporo hapeków, zresztą Yoshinka też, to małe spotkanie z Yamato na szczęście nie miał z czego wypalić albo nie zdążył, bo to w zasadzie byłoby już po mnie. No i teraz najbardziej wygodna sytuacja dla mnie to byłoby to, gdyby Yamagiri poszło na szeroko w tą część mapy i spotowało, zwłaszcza to Yamato, tak żeby mi się udało trochę to Yamato jeszcze poobijać. Niestety tamci dwaj są skazani tylko na siebie, to w zasadzie mamy dwójkę na trójkę, bo my mamy tutaj tylko to Yamato. Z drugiej strony lepiej by było, żeby Yamagiri popłynęło tędy i zaczęło przeszkadzać z tyłu w zasadzie. No ale decyzja podjęta, że płynie tu. W sumie ja też tak się tutaj ustawiałem, bo myślałem, że to Yamato, które tu płynęło, przejdzie tym przesmykiem i będziemy tutaj się z nim spotkamy i to będzie wymiana. Dlatego ustawiłem się tutaj tak, żeby mieć między sobą a nim cały czas tą wyspę, żeby móc go obijać, jak tylko Yamagiri go zaświeci. Niestety źle przewidziany ruch, jak zaraz zobaczycie, Yamato postanowiło się tu odwrócić I płynie tam. W tym momencie cała ekipa czerwonych popłynęła na tamte dwa okręty i to było jakby mój błąd, że zamiast wyjść tutaj i szukać tego Yamato, to zostałem tu i czekałem na to, aż on tu wyjdzie, bo myślałem, że dobra, gość pójdzie tędy, tu Yamagiri go przez ten przesmyk zaświeci i tu już będzie można go obijać. A niestety sytuacja będzie odwrotna, bo Yamato się zawróci i popłynie całkowicie w tamtą stronę, więc niestety źle przewidziane, źle przemyślane. No teraz łatwo powiedzieć, jakby człowiek wiedział, że się przewróci, to by se usiadł, no nie? No ale w każdym razie już po tej salwie tu, która leci, wiedziałem, że cały misterny plan właśnie szlag trafił, bo Yamato popłynęło nie tak, jak się spodziewaliśmy. Bo myślałem, że, bo tutaj te Yamagiri się świeciło i myślałem, że on pomyślałem, że on pomyśli, że Yamagiri sobie pójdzie tędy, więc będzie chciał uciekać przed torpedami. No ale niestety tak się nie stało, więc ogólnie fajnie by było, jakby Yamagiri popłynęło tu, bo teraz by sobie żarło Yamato z Afriko. No i tak z tym sposobem zostaliśmy 2 na 4. Niestety sytuacja jest bardzo krucha, bo zostaliśmy na 3 pancerniki, z czego Maine, prawie całe Yamato, Wisconsin nie wiem w jakim był tam stanie, no i gdzieś jeszcze pływa Shima, a ja mam na wsparcie Yamagiri. Sami jesteśmy trochę poobijani, więc ogólnie sytuacja w bitwie jest trochę słaba, bardzo słaba. 194 tysiące zrobione, dwa fragi, ale spokojnie, bitwa się jeszcze nie kończy. Coś tutaj można wykombinować. Pomyślałem sobie, że dobra, Yamagiri pójdzie, ja tu spróbuję wykorzystać tą wyspę jakoś na swoją korzyść. Tak na zasadzie, że Yamagiri będzie torpedować, a ja sobie będę obijał to, co będzie płynąć i może coś tam jeszcze z tego wyczarujemy. Tym bardziej, że Maine ma 25 tysięcy HP, ma jeszcze trochę dopałek najpewniej, może pewnie gdzieś tam jeszcze kitra jakąś naprawkę, więc tak jakoś super szybko się go raczej nie uda spacyfikować. No ale gruz leci, pierwsze salwy już w Wisconsina poleciały. Na moje nieszczęście właśnie pojawiła się Shima, do tego puściła dym, czyli skitrała okręty, które gdzieś mogłem obijać, ale problem polega na tym, że teraz Yamagiri dostaje niezły fokus, bo się zaświeciło. No i właśnie dostało od Yamato, dostał od Maina i w zasadzie niestety po Yamagiri. Ładnie gość ogrywał tą bitwę, ale według mnie tutaj popełnił błąd. Szedł zbyt chytro tu, powinno być troszkę szerzej i wtedy byłaby większa szansa na to, że jeżeli nawet spotka tą Shimę, to uda mu się wycofać, a tak niestety jak płynął przodem, zanim zdążył gdzieś tam myśleć o wycofaniu, to w zasadzie można powiedzieć, że już było dla niego po bitwie, więc niestety zostałem sam na czterech. Mam lekką przewagę punktową, ale niestety, w zasadzie to nie mam, przepraszam, przewagi punktowej, chociaż w sumie teraz w tych powtórkach źle pokazuję cyferki, więc tym się raczej nie sugerować. Więc w każdym razie zostałem sam na czterech, do tego całkiem sporo hapeków. Szans w zasadzie na wygranie nie mam wcale, więc postanowiłem jeszcze coś tam z tej bitwy wyczarować, coś tam z niej wynieść. Przyszła salwa z Yamato, przyszła salwa z Maina, leci sobie co ciekawe w Yamato i to jest w ogóle najciekawsze, bo to Yamato <laughs> przez chwilę zaczęło się wycofywać. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. I tak, to więcej to było Yamato, które ugasiło pożar, tak od razu na pełnym HP-ku, także fajnie. I do tego jeszcze gość postanowił się wycofać, bo się przestraszył potężnego Colberta. Tu leci salwa z Yamato i w zasadzie już się żegnałem z bitwą. Myślę sobie, dobra, to już będzie po mnie. Na szczęście gdzieś to tam poleciało. Wydaje mi się, że gość troszkę przy wysoko to strzelił, bo widział, że się wycofywałem, ale przyjąłem sobie teraz za zadanie obić tego maina. Muszę zabrać tego maina jeszcze ze sobą. Tak być nie może. Duży kaliber w międzyczasie wpadł. Main jest poobijany, więc tym bardziej trzeba go jak najszybciej się pozbyć. No i co? No i oczywiście nagle nie umiem celować, bo tak mi się zaczęła ręka trząść, że trzeba go zabrać ze sobą. Ja zacząłem mocno, mocno kombinować tutaj, zacząć mocno, mocno się kręcić, tak żeby trudniej było trafić. W międzyczasie leci ładnie potencjalne w górę. No i w końcu dostałem srogą bułę, nawet nie wiem od kogo, chyba to było Wisconsin, albo może i nawet Yamato. W każdym razie pożar numer 14, 245 tysięcy zrobione. Main idzie ze mną. Main kończy tą bitwę jako mój frag. Nie mogłem odpuścić. Najgorsze jest to, że się naprawia, ale w międzyczasie gdzieś tam jeszcze moje pociski dolatują, coś tam się fajczy i poszedł ze mną. Przechodzimy do podsumowania. Podsumowanie prezentują się następująco: 254 tysiące zrobione, 3 fragi, 717 trafień, 14 pożarów, 4 obrony. Mamy podpalacza, draśnięcie, zwiastun tragedii oraz duży kaliber. Jeżeli chodzi o wynik drużynowy, to razem z Yamagiri próbowaliśmy, próbowaliśmy, ale się niestety nie udało. No main, Wisconsin, pierwsze miejsce. Ja obijałem głównie pancerniki, dlatego bazowe dosyć, dosyć średnie, bo jak zobaczycie, mam tu głównie maina, Kurfürsta, kawałek Jinana, w sumie Yamato i Wisconsin, więc bazowe szał mnie zrobiło spoko, bo miałem w momencie, jak zaczęli do mnie strzelać, to miałem coś koło pół miliona potencjalnych i 1 200 000 w międzyczasie nabili 83 tysiące z pożarów. No jeżeli chodzi o zarobek na czysto, pół miliona z groszem przy premii 50%. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Teraz wjeżdża jeszcze oczywiście kapitan oraz moduły, a ja żegnam się z Państwem. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie materiału. Jak zawsze zapraszam na inne i trzymajcie się, hejo, do następnego, pa pa!